Witamy Państwa niezwykle serdecznie. Dariusz Szpakowski.
I Włodzimierz Szaranowicz.
Zapraszamy na mecz z nadzieją, że wspólnie przeżywać będziemy wielkie emocje. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Przeciwnik przejmuje podanie Messiego. No przejął, ale nie opanował piłki. Niełatwo jednak przedrzeć się przez obronę rywala. Young Park. No to będzie stuprocentowa szansa. Obok bramki.
Przedryblował kilku obrońców, miał znakomitą okazję, ale chybił minimalnie.
Mascherano. Higuain. Nie dał się oszukać. Wyczekał bezbłędnie.
Wyśmienita interwencja, znakomita.
Young Park. Dobra okazja. Piłka poza boiskiem, będzie rzut rożny. Groźnie, ale zdążyli na czas. Teraz Heinze. Higuain. No, prawie, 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 ale nie opanował piłki. Teraz Park. Young Park. Świetnie wyczuł rywala, skutecznie zatrzymał atak. Przechwyt, ale nie opanował. Higuain. Mascherano. Wyszedł zwycięsko z tego pojedynku. Gago. Walter Samuel przerywa akcję przeciwnika. Messi, niedokładne podanie i piłka dla drużyny przeciwnej. Young Park. No i przejęli w ostatniej chwili. Poniosły go emocje, ale dobre wybicie. Jest rzut rożny, stały fragment. Jak to wykorzystają? Ależ wolej! No tak, e, żenada, naprawdę żenujące uderzenie.
Słabiutkie wykończenie tego dobrego rzutu rożnego.
Stracił równowagę po odebraniu piłki, no ale nie, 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 utrzymał się na nogach. No to jest akcja godna powtórzenia. Messi. Po tym odbiciu od słupka piłka wychodzi poza boisko. Out piłka dla Argentyny. Uwaga, zacentrował w pole karne. Dobrze, przytomnie teraz obrońca przejął tę piłkę. Young Park zdążył w ostatniej chwili. Próbował piętą, ale rywal wychwycił. Ależ piękne podanie. Gago i Heinze. No szkoda, nie udało się opanować piłki. Dobrze, przebił się. Będzie gol! Gol! Pokonał bramkarza. No, dzisiaj kapitan zespołu pokazuje kolegom, co to znaczy duch walki.
Nie po raz pierwszy błysnął wielką klasą.
Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Gago. Higuain. Messi. Higuain. Wydawał... Rozpoczną od rzutu wolnego. Bramkarz dziękuję mu za tę interwencję. Bramkarz spokojnie łapie piłkę.
Zupełnie niegroźny był ten strzał.
Za nami pierwsze czterdzieści pięć minut. Zawodnicy udają się do szatni. I w tym momencie rozpoczynamy drugą połowę spotkania. Young Park. Lee Park. Świetnie krył teraz obrońca. No i jak widzimy, znalazł się z piłką poza linią. Young Park. Messi. Burdisso. Brawo za to podanie. No i jak widzimy, ten atak obiecujący został przerwany wślizgiem.
Strzela! I mamy gola, proszę państwa! Wspaniałe umiejętności tego zawodnika, przepiękny strzał.
To uderzenie wcale nie należało do najłatwiejszych.
Dobrze i przejął. Messi. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Young Park. Wydaje się, że teraz pójdą do przodu. Nie powinni z tym zwlekać, bo czas ucieka, a straty trzeba odrabiać.
To na pewno jest prawda. Zobaczymy, jakie przyniesie rezultaty.
Zaryzykował, ale z ogromnym wyczuciem i przejął piłkę.
Fantastycznie sobie poradził.
Ryzykownie, ale udanie. No, może nie tak. Znów jest przy piłce.
Świetnie naprawił swój błąd.
Lee Park. Park. Young Park. Piłka trafia do przeciwników. Higuain. Szkoda, że nie opanował tej piłki. No, będzie gol? Kolejny gol, można powiedzieć, że jest to pogrom. Mamy powtórkę kolejnej ich bramki. No jest to jednostronne spotkanie.
Rywale nie tylko nie potrafią dotrzymać im kroku, ale już w tej chwili zaczyna się pogrom.
Trenerzy obu drużyn dokonują zmian. Najwyższa pora, by po utracie kolejnej bramki rywale się obudzili.
Burdisso. Park teraz. Young Park. Arbiter nie przerwał gry.
Słuszna decyzja.
Nie było gwizdka sędziego, szansa. Dobrze, sędzia cofa grę. Rozpoczął od rzutu wolnego. Nie wahał się arbiter i sięgnął po żółtą kartkę. Piłka w grze po rzucie wolnym. Nie było czasu do namysłu, wybija piłkę w aut. Argentyna rozpocznie od własnej bramki. Wspaniale przechwycił. No nie całkiem tak. Powoli zbliża się koniec meczu, no i chyba znamy zwycięzcę. To jego kolejne podanie przechwycone przez rywala. Coloccini. Gago. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. No i Park. Taki wynik jest dużym zaskoczeniem. Przed meczem skazywani byli na porażkę, a tymczasem prowadzą.
Po raz kolejny okazuje się, że nie grają wielkie nazwiska.
I kolejny gol dający im wysokie prowadzenie. Nie potrafią powstrzymać go obrońcy. To jego drugi gol w tym spotkaniu.
Był bardzo blisko bramki i nikt chyba by nie zmarnował takiej szansy.
Kolejny gol i bardzo jednostronne spotkanie. Maxi Rodriguez. Higuain. Poza boczną linią piłka, będziemy mieli wrzut z autu. Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. Young Park. Próbował, ale nie udało się. Maxi Rodriguez, Mascherano. Teraz Park. Samuel. Nie zobaczymy już więcej bramek w tym meczu. Sędzia zakończył to spotkanie. Koniec spotkania to była kwintesencja wszystkiego, co najlepsze w futbolu.
Zaprezentowali dzisiaj kunszt, finezję, zaskoczyli całkowicie rywali. Nie było wśród nich słabych punktów.
Za uwagę dziękuję Państwu Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. Do usłyszenia.